Może będzie tak, jak Bóg da, że za pięć lat przy, przy, przebiegniemy kawałek drogi razem.
Artur, no zawsze tu cytuję, nie? Kawałki Popka.
Ja.
No, no, cały czas.
Może będzie tak, jak Bóg da, że za pięć lat przy, przy, przebiegniemy kawałek drogi razem.
Oczywiście.
No Artur, trenuj, trenuj, walczysz. Na prawdziwego synka z ruchu przystało,
No, zawsze.
W tym przypadku, w
nie?
Ja zawsze.
tym przypadku nie ma nic za darmo. Spacer zdrowie.
Dokładnie zawsze.
A wy się już od dłuższego czasu macie kontakt, znacie się dłużej, nie? Już.
Tak.
No, trochę się znamy.
No, oczywiście.
Opowiedz właśnie, kiedy poznałeś Popka?
Popka poznałem w dwa tysiące piętnastym roku przez Daniela, nie?
No, zgadza się.
Mhm.
No.
No to szmat, szmat czasu.
No.
Jeszcze nie był, jeszcze nie był królem Albanii.
To jeszcze nie, przed Albanią, tak?
A, tak, przed Albanią.
Jest lepszy z Banią. Jeszcze nie byłem królem Albanii, dokładnie. Tutaj, co to jest?
No ja muszę, yy, tak ja, jak, jak idę, no.
Cześć, teraz? Aha, to może być jechał niżej, to co?
Obniż trochę siłę.
Czyli to ci pomaga tempo trzymać, tak?
Aha, tu się zbierasz ten hajs, złoto.
Czy... Czyli o co tu chodzi generalnie w tym? W tej tutaj, o tak?
Chodzi o to, że Artur własnymi swoimi nogami prowadzi tą grę.
Mhm. Mhm.
I chodzi o to, żeby zbierał monety, ale teraz będzie ok, myślę, tak, żeby nastawił swoją siłę nóg do tego, żeby te monety pozbierać.
O, teraz.
No troszkę lżej, troszkę lżej, troszkę niżej.
Mhm.
No ale że...
Czyli pomaga to motywacyjnie, tak? Rozumiem, że tak mentalnie.
Dokładnie, ale jak ma taką publiczność, to coś mu dzisiaj nie idzie.
Presja, presja czasami potrafi zeżreć.
O, idź po złoto, niżej, niżej.
No to jest!
O jest!
Złoto z Albanii.
Leci ziomek.
<laughs>
Powiem, że
Mhm.
Patrz, tu masz taki medalion, nie?
takie
<laughs>
<laughs> Tu masz taki medalionik,
trochę mniej
No.
zobacz.
Dobrze, dobrze. To co dzisiaj, Artur, jak, jak trening wygląda twój dzisiaj? Na tej maszynie głównie, czy?
Ta. No i rozgrzewka godzinę wcześniej.
Mhm. Rozgrzewka. Czyli to już, ty już jesteś rozgrzany, przygotowany do...
Ja. Jeszcze musiałem tu wejść po schodach, bo winda się zepsuła, także <laughs> miałem rozgrzewkę przed rozgrzewką.
No, widzisz. I roz, rozgrzewka idealnie.
No, na drugie piętro. <laughs> Ledwo, na ledwo. Chłopie, kiedy bym nie wszedł, no.
Tutaj zadaniem Artura będzie zbieranie gwiazdek z pomocą tej kierownicy, unikanie meteorytów i tutaj Artur musi pracować całym tułowiem i rękami, tak jak za zwykłą kierownicą.
No to witam serdecznie wszystkich, nazywam się Szymon Michałek, na moje nazwisko została założona zrzutka na portalu zrzutka kropka p l. Pieniądze zbieramy na Artura, na jego rehabilitację. Kwotę, którą mamy do zebrania, to jest osiemdziesiąt tysięcy czterysta złotych. Wszystkich ludzi dobrej woli zapraszam i zachęcam do zbierania pieniędzy, do wpłacania pieniędzy.
Cześć, ja mam na imię Justyna, jestem rehabilitantką Artura. Pracuję w ośrodku rehabilitacyjnym A M E D, gdzie mamy do dyspozycji tak naprawdę najnowszy sprzęt. Pomagamy tyle, ile możemy. Dziękujemy za wszystkie wpłaty.
Dziękuję za możliwość postawienia każdego kolejnego kroku i no ruch.